Dobrze, witajcie, pomęczymy się znowu dalej. Jestem uparty jak osioł, ponieważ wiem, że to jest do zrobienia. Bingo.
Мне в глаза, проклятый палач.
Bingo. Uff.
Но если человек выглядит так, как ты, миру кранты.
Drezyna jedzie. Dobrze, niech sobie przejedzie. My sobie naładujemy baterię. I myślę, że jak już teraz za tym podejściem, to już nam się uda, ponieważ na dole się nikt nie skapnął, że cokolwiek się u góry działo. Hmm, teraz pytanie, czy... Tak, i to był strzał do nas. Wyłączmy noktowizor. I tak może dziękuję. Kolejny. Trzeci. Nie, już czwarty. O, tam jest jeszcze jeden pan. Ostatni nabój.
У нас раненые!
Tu jest kościół. O, tylko chciałem wiedzieć, jak daleko jest drezyna. O, o wilku mowa. Dobrze, niech sobie drezyna teraz przejdzie. Tam są cztery ciała na dole. Nie, trzy ciała na dole. Będzie czwarte za chwilę. I myślę, że pobawimy się z nim na głośno już, bo już na cicho mi się nie chce. <clears throat> Nic a nic po prostu więcej przechodzić. A pistoletu używałem dlatego, że po prostu ma przybliżenie. Dziękuję. Może gdzie ten gościu tu był? On jest tutaj, tak? Jakby nam się udało zajść go z góry, to byłoby miło. O, niedobrze. No właśnie.
Ale zabiliśmy gościa. Teraz tak, noktowizor. Pytanie, czy zdążymy dojść do siebie. Nim cokolwiek złego się stanie. Czytaj, nim nas zastrzelą. A tak optymistycznie zakładam, że tu na dole już nikogo nie ma. Hmm. Jak ktoś jest, to jest tu nad nami teraz. Czy przydałby mu się wrzucić taki trochę spóźniony prezent? Miejmy nadzieję, że nim kolega dostał. No tu nie będziemy osłonięci w żaden sposób. Hmm. Chciałem teraz na mapę, czy mogę tędy przejść. Mogę. No to myślę, że nie będziemy się szczypać. Ten gościu miał dużo naboi. Ale niestety mało naboi naszego pistoletu ulubionego. Aha, znowu wchodzenie po ścianach lepa kur. Nie no, musimy przejść... Którędy on krzyczał? No nic tędy, po prostu coś przegliczowało dźwięk, dobrze. Najgorsze to, że drezyna się zburała i tam będzie stać teraz pewnie. Tak, tu mam... O, ten gościu nas widzi, jak tu stoimy, tak? No to wrzucimy mu tam trochę za długo trzymany prezent. A. Teraz będą dalej krzyki.
Aha, to jest noktowizor, takie pierdzenie. Tu mam w sumie wejście, to wejdźmy tędy. Mam nadzieję, że tam też nie odwróci gówno na nas. I chyba tego gościa wysadziliśmy, chyba się udało. Tak, udało się. Ach. Został jeden gościu tu. Co już teraz z nim to... Czyżby naprawdę się miało udać? W końcu przedostać? <laughs> Przez trzy odcinki. Tak. Gdzie tu było to przejście? Tu. O, tak. Tak, gro, naprawdę? Tak, dałaś nam chyba możliwość przedostania się gdzieś dalej. Czemu tych medykamentów nie możemy wziąć? Mamy pięć. Czyżbyśmy mieli max? O, o. A. I potem wszystkim jeszcze w dziób dostaliśmy. Nie wierzę.
Когда я пришел в себя, надежды у меня не осталось.
I teraz najlepsze, że nie wiem jaki nawet, od, nawet jaki rozdział to jest.
Пленные в фашистских концлагерях использовались как рабы или мишени.
Ach, jeńcy niewolników albo tarcze. Ekstra. Ktoś nam jeszcze mordowi.
Да чего думать-то? Пристрелим красного шпиона и делов.
O, wzięli nas za czerwonego. Ekstra.
Разве нам не надо вызвать гестапо?
Пройдет вечность, пока они сюда доберутся. Кто будет следить за этой свиньей?
Nie, no znowu. Nie bij, tylko nie po twarzy. <laughs>
Точно! Ладно, краснопузый, моли своему Марксу и Энгельсу. <laughs>
O co chodzi?
Если будешь молиться смешно, мы тебя прикончим быстро. <laughs>
<laughs> Honto! O Jezu, jak ja już lubię tego gościa. I znaleźli nas tutaj, tak? Na tym czerwono-faszystowsko-nazistowskim zadupiu. Nieźle.
Эх, вот за что я люблю садистов. Они мучают жертву так долго, что успеваешь ее спасти. <laughs>
Jedna z niewielu słuszności gier, taka naprawdę.
Ну что, парнишка, ты у меня теперь в долгу. Что-то ты не выглядишь как красный. Да это же жетон Хантера. Давай-ка я отведу тебя к Мельнику, ему все сам расскажешь.
O. Po raz pierwszy nam się przydał.
Так, двинули к броневику.
Do drezyny pancernej. O.
Паша, план такой. Подбросишь этого парня к нашей дрезине. Оттуда совсем рядом. Надо только пройти через дыру и через черную.
А что же с нашим заданием?
Поверь, Мельнику новости о Хантере куда важнее. Медаль получишь. А с заданием я сам разберусь. Все, встретимся на черной.
Ты там поосторожнее.
Aha, czyli goście wiedzą, o co chodzi, a ja znowu jestem niepoinformowany. No, nie, nie podoba mi się to, nie lubię takich schematów. No trochę nam tutaj się zmęczyła latarka nasza. Ale mam dużo naboi do kałacha, jej. To jest coś. Chyba będziemy...
Ты садись в башенку на пулемет. Надеюсь, ты умеешь с ним управляться.
Ну, братцы, удачи вам.
Aha, czyli my wchodzimy na wieżyczkę. A podejrzewam, że co za tym idzie. Będą jaja. Oj, gronie klatkuj. Nie mogę założyć tej kamery.
Мы постараемся проехать мимо блокпостов незаметно. Веди себя естественно. И, может быть, они не поймут, что произошла замена экипажа.
Dobrze, w razie co, rób. Rób co mówię. My jesteśmy krasnoludki takie małe tutaj. Albo trzy razy, albo co, bo mi wolno. Otwierajcie, przyjechała drezyna. Tinda dindo, ja niedobrze. Niedobrze, herr oficer. Czuję, że będą kłopoty. Jakby co mnie tu nie ma.
Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого рейса.
Ну, нас послали на передовой блокпост, герр-офицер. Доставить э, боеприпасы.
Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема. Стоять! Тревога! По машинам!
Jupi! Wiedziałem, że to był pewnie jak normalnie, że ktoś się spitoli.
Z której za nami? To jest pytanie. Herr kapitan. Aj, trochę kroi ta drezyna. Uznam, że to działko na drezynie nie, dosyć, że nie... A tu za nami! A to trzeba było gawarit, że za nami tak bardzo. Myślę, że chodziło o tego po <laughs> lewy. No za nami to teraz akurat już nikogo nie ma. Mietek, kieruj ty tam dobrze. Stróżówka Herr Gestapo. O, przegrzało się gówno. O, że przegrzało się, no, odgrzej się. Pierwszy strzelec. A! No niestety, kurczę, coś myślałem, że ta jazda drezyną będzie prostsza, a tutaj wygląda na to, że to będzie jakieś wyzwanie. I w końcu... W końcu jakieś, kurczę, naprawdę... W końcu naprawdę jakieś wyzwanie. Może się uda ściągnąć tego gościa na drezynie. Teraz już przynajmniej wiem, jak mniej więcej mierzyć. O, właśnie, bardzo ładnie. Dobrze, jedna drezyna z głowy. Druga też. Jedno jest pewne, tym ustrojstwem nie można walić full auto. Kolejna. Gro mogła być sobie poszczędzić trochę. Bo medkita pewnie nie, medkitu nie mogę użyć, no jasne. O, to trzeba będzie ostrożnie rypać. O, wow. No, wygląda na to, że to będą już jaja, niezłe. O, ale przynajmniej teraz... Teraz gra już nam zostawiła zapis tutaj. Trochę bardziej. O, bardziej wieża w lewo. Znaczy, e, Jezu, w lewo, w prawo. Kolejny. Wieża, wieża, wieża. Po wieży, po wieży. Uff. Dawaj, jedź. Jedź, po prostu jedź, gościu. W ogóle skąd gościu zna moje imię? Ja mu się nie przedstawiłem. Pewniak, że drezyna.
Dobrze. No i nie przegrzewam teraz działka przynajmniej. Ale przyznam, że obsługa tego ustrojstwa do najprzyjemniejszych nie należy.
Господи! Да это же танк!
No to co ja mam ci z tym zrobić? Co ja ci mam z czołgiem zrobić? Czołgu to ja K M M nie przebiję. To nie ta epoka.
Артем, впереди!
O Jezu. Ile to, jak? Skąd? Nie za dużo? <laughs> Trochę dużo tych typków tam było. Przyznam.
Артем, впереди!
Pierdiet, tak? I... I pancerz wziął na siebie tyle, ile powinien.
Слева!
A z która lewa?
Сзади!
No to się zdecyduj, czy lewo, czy za nami. O, dreżynka pionowa, taka jak nasza. Nie ta szeroka, tylko ta, uuu, wąskotorowa. Uż ty! No i co mam zrobić? No przegrzałem nasz ten. No. O, o, nie podoba mi się to.
Уф! Еле проскочили.
Jedź.
Дьявол, хренов бульдозер!
Jedź. <laughs> Jedź. Jedź. <laughs> Jedź.
Артем, стреляй по опорам! Они хлипкие!
Wal w podpory, tak? A jednak. <laughs> Dobrze, ale jedź. <laughs> Walę nie w podpory swoją drogą, ale jedź. Tam były zamknięte jakieś grodzia. Miejmy nadzieję, że mutantów tylko nie będzie. Bo niczego innego jak trąbić to się nie spodziewałem już tutaj. Uff. Uff, czyżby się udało? Czyżby? Chyba.
Um, no dobrze, kokony, o, kokony z obcego, spoko, ale... Aha.
Быстрее, Артем, быстрее!
Czyli już rozumiem, czyli pewnie... Przywitaj się z mutantami R T M. No, jakby co, mamy strzelbę. <clears throat> No, już widzę te zerglingi. Nie.
После нашего боя с фашистскими дрезинами нам казалось, что впереди нас уже
Serio? Myślę, że nic gorszego ich nie spotka, a i tak był w błędzie. Aha, teraz jedziemy ręczną.
Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции.
Ile mam naboi?
Осторожно! Пригнись! Дьявол! Понастроили всякой хрени. Гляди в оба, иначе башку снесет.
Albo kucasz, albo strzelasz.
Да уж, жутковатое местечко. В этих туннелях всегда будь начеку. Забудешься на миг, все, ты труп. Был тут случай. От парня только сапоги остались.
To stado szczurków biegnące przed nami mnie nie pociesza.
Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
Aha, stacja powinna być opuszczona.
Свет! Там кто-то есть. А, Сними его, Артем!
Дрезина! Закрывай ворота!
Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Напролом! Прячься за броней!
I za osłoną. Um, można powiedzieć, że to będzie ciężkie. <laughs> Jechać za osłoną, ponieważ niezbytnio jaką mamy.
Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
Mamy kilka granatów. Stacja, która powinna być opuszczona, nagle zaczyna roić się.
Свет! Там кто-то есть. Сними его, Артем!
Chociaż jednego mniej.
Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Напролом!
К нам летит!
Прячь!
К нам летит!
Papa. Ooo, wow, to nie zadziałało tak jak powinno. Niedobrze. <laughs> Znaczy wygląda to po prostu, że trzeba będzie trzepać do nich.
Слушай, скоро мы подъедем к станции.
Trzeba będzie po prostu do nich trzepać.
Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
No najgorsze jest to, że ta gra nie ma jakoś autozapisu w miarę w ludzkich miejscach rozrzuconych.
Свет! Там кто-то есть. Сними его, Артем!
Tyk, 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 tyk. A, jeszcze biegniesz? No, już nie biegniesz. Dobrze.
Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Напролом! Прячься за броней!
Dobrze.
Aj, nie zdążę mu... Aj, tiamat. Inaczej, jeżeli dobrze rzucimy tam ten pierwszy granat, to będziemy wygrani.
Слушай, скоро мы подъедем к станции.
Jeżeli nie, no to...
Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
A teraz widzieliście, momentu zabrakło właśnie do użycia apteczki. Ale myślę, że następnym podejściem teraz...
Свет! Там кто-то есть.
Dobrze, przeładuj.
Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее отсюда убираться.
Dobrze.
Прячься за броней!
Ładnie. Cała trójeczka.
Молись, чтобы мы не застряли.
Tylko tamtych trójeczka, a tych kolejna dwójeczka. O, o, o. Za dobrze nie jest. Apteczka szybko. Gro, ratuj mnie. Apteczka. Już tak mało brakowało. Ajaj, coś mówię, że ta stacja będzie przeklęta.
Слушай, скоро мы подъедем к станции.
Z niej chyba nie wykopiemy przez wzrok świetny.
Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
Pierwszy granat, lewo. Drugi granat. Nie wiem ile później, ale też <laughs> musi iść.
Свет! Там кто-то есть. Сними его, Артем!
Dobrze, ładujemy.
Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее отсюда убираться.
Granat. No i chyba ten pierwszy rzuciliśmy sobie pod szynę. I dupa.
Молись, чтобы мы не застряли.
O, musimy się healować już teraz. Rzućmy granat zapobiegawczo tu. Tylko niestety tak. Teraz tu apteczka. Tu granat. I kurde. <clears throat> Nie starczy czasu na te apteczki. Czy nie starczy czasu na apteczki, co ja gadam? Nie starczy czasu, żeby wszystko naraz dobrze skomponować.
Слушай, скоро мы подъедем к станции.
Inaczej, jeżeli teraz jeszcze mi się nie uda, to po prostu zrobię cięcie i jak wyjdziemy ze stacji, to wznowię nagrywanie, bo to no nie ma sensu, żeby tutaj marnować czas na nagraniu na takie bzdety jak rozwalanie enty raz w kółko tych samych strażników.
Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Свет! Там кто-то есть. Мы прорвемся!
Teraz tak, granat tu.
Начинается. Надо скорее отсюда убираться.
Jeden. A ja optymista.
Молись, чтобы мы не застряли.
Gdzie ten drugi granat poleciał? Aha, na drezynę wpadł. Spoko, kochany Ragnar. Dobra, zobaczymy się w takim razie, jak już wyjedziemy z tej stacji. Dobrze, wygląda na to, że się udało. Chociaż... No, powiem tak, poszły wszystkie medkity, poszło...
Держись!
Poszło wszystko z tej stacji. Apteczek nie mamy w ogóle. Granat, a granat jakiś tam nam został. Uff, nienawidzę tego typu elementów.
Фу, ну нифига себе. Слава богу, у них дрезины не было, а то бы они достали нас в туннеле.
Ty nie... Nie gadaj, bo jeszcze...
Что это? Мутантское отродье. Они взорвали их.
Aha.
Левее!
Ekstra, coś się zburało. I...
Держись!
I coś mówię, że chyba nas tu nie powinno być. Yy, zatopione tunele zdecydowanie nas tu nie powinno być. Kolego, <laughs> odezwij się do mnie. Powiedz mi więcej. Odnośnie tego miejsca. I tego, że nas tu nie powinno być. Naprawdę, ja bym chciał to usłyszeć. Eee...
Господи, да это ж депо. Сколько я слышал о нем. Кладбище поездов. Вот как оно выглядит.
Ekstra, czyli mutanty, a my nie mamy apteczek. Tu to by się przydał wóz opancerzony. Co to było?
Упыри! Гаси их, а то мы на этом кладбище останемся!
Co to ma być? Co to ma być ten ossali? Będę walił tylko do tych, co skakują na drezynę. Będzie... Prościej! Dobrze, ładuj więcej. Ładuj więcej, ładuj szybciej. I do tego się właśnie przydaje strzelba, drogie dzieci. O Jezu. Quick time event. Ja chciał ci pomóc.
O, niedobrze. Zacznijmy, że jedziemy coraz szybciej. Artiem? Artiem! Zróbże coś. Ratuj się, chłopie. O, będzie bolało. Oj, będzie bolało. <sighs> Ciekawa jazda. A co gorsza, straciliśmy naszego kompana. O Boże. To już po nas. Wiecie co? Ale tutaj zrobił się zapis, dlatego też zobaczymy się w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!